Niemieckie rzędy skrócone. Rzędy skrócone generalnie polegają na tym, że po prostu robimy część robótki, część rzędu i potem zawracamy, czyli robimy powiedzmy gdzieś dotąd, do jakiegoś punktu, o którym wzór nam mówi, że mamy zawrócić. Po prostu robimy dotąd i zawracamy i robimy po drugiej stronie i potem znowu zawracamy i może na przykład się zdarzyć, że robimy znowu kawałek rzędu i zawracamy i tak dalej, i tak dalej. I to również można zrobić w okrążeniach. Potem tam, gdzie zawracamy, trzeba w jakiś specjalny sposób potraktować oczka, żeby ten zakręt, to zawrócenie nie było jakieś brzydko wyglądające w robótce. I do tego służą różnego rodzaju rzędy skrócone. I tutaj powiem Wam na przykład o niemieckich rzędach skróconych. Więc przerabiamy rząd do pewnego punktu. Jesteśmy tutaj na przykład, że opis nam mówi, że mamy przerobić daną ilość oczek. Odwracamy robótkę na lewą stronę. Nitkę mamy po lewej stronie z przodu i to jest ważne. W tych rzędach skróconych, niemieckich rzędach skróconych mamy nitkę zawsze z przodu. Wkładamy drut, zdejmujemy to oczko i zaciągamy nitkę do tyłu, tak żeby zrobiły nam się dwie nitki tutaj, jakby dwa oczka, takie podwójne oczko. Ja nazywam to podwójnym oczkiem niemieckim. Wracamy z nitką do przodu, dlatego że to są lewe oczka i przerabiamy lewe oczka do końca rzędu, czy też do danego punktu, o którym mówi nam jakiś dany wzór. Jesteśmy znowu na prawej stronie i znowu robimy do jakiegoś punktu. Pokażę Wam znowu, jak robimy to niemieckie podwójne oczko w ten sposób, żeby uzyskać właśnie ten typ rzędu skróconego.
Ja tutaj po prostu robię tak mniej więcej, nie mam konkretnego wzoru. Tutaj widzicie, mamy to podwójne oczko, tak? I czasami na przykład w skarpetkach jest podane, żeby przerobić do tego podwójnego oczka albo jedno oczko przed podwójnym oczkiem. Ale my zawrócimy sobie tutaj kilka oczek przed, jeszcze zrobię jedno oczko, kilka oczek przed, żeby to było wyraźnie. Tak, tutaj mamy, zawracamy, jesteśmy znowu na lewej stronie, tak, wkładamy oczko, drut w oczko, przekładamy, nitkę mamy z przodu, zaciągamy po prostu, zaciągamy i mamy podwójne oczko, przekładamy nitkę do przodu i przerabiamy dalej lewe oczko. I teraz pokażę Wam, jak zrobić takie oczko także na lewej stronie roboty, dlatego że na lewej stronie też może się zdarzyć, że musimy mieć, że zawracamy na lewej stronie. Dojeżdżam tutaj do pewnego momentu. Odwracam robótkę na prawą stronę. Nitkę przesuwam do przodu, mimo że to jest prawa strona i nitka zazwyczaj jest z tyłu, ale nitkę przekładam do przodu. Wkładam drut w oczko na lewym drucie, tak? Przekładam i tutaj też zaciągam w ten sposób, żeby zrobiło nam się podwójne oczko. I czasami tutaj na tej stronie to podwójne oczko tak nie za ładnie nam wygląda, ale to nie szkodzi, tak? To nie szkodzi, potem to oczko wyrówna nam się podczas powrotnego przerabiania. Nitka na lewej stronie, to znaczy z tyłu robótki, i przerabiamy oczka. Widzicie, tutaj mamy to podwójne oczko. Przerabiamy oczka dalej i te podwójne oczka są o wiele łatwiejsze tutaj na lewej stronie, jak przekładamy. Dojeżdżamy na kilka oczek przed. Tak sobie zrobimy, odwracamy robótkę i możemy też zrobić tak, że zaciągamy nitkę, trzymając ten drut w tym oczku i przekładając jednocześnie. To nie ma znaczenia, chodzi tylko o sam fakt, jak to zrobić. I robimy dalej. I teraz znowu zrobię jedno oczko z tej strony, czyli to będzie na prawej stronie roboty. Dojeżdżamy do tego podwójnego oczka.
Znaczy kilka oczek przed. Odwracamy robótkę, tak. Tutaj też możemy tak zrobić, że wkładamy drut i zaciągamy to oczko i przekładamy i mamy to podwójne oczko, tak? Nawet w ten sposób lepiej wychodzi. I jedziemy dalej, trzymając teraz nitkę z tyłu, dlatego że to są oczka prawe i mamy nitkę z tyłu. I teraz mamy zrobionych kilka tych oczek. I teraz musimy te oczka w pewien sposób zakończyć, czyli po prostu będziemy, jeśli będziemy mieć rząd już bez rzędów skróconych, to po prostu przerabiamy te podwójne oczka razem jako jedno oczko. Ponieważ jesteśmy na prawej stronie roboty, to przerabiamy te oczka na prawo, przerabiamy je razem, łapiąc tutaj za przednie nitki. I to nie ma znaczenia, czy to będą te dwie nitki, czy to będzie poprzednie oczko. To one znikają, te miejsca po prostu, te podwójne oczka. One się ładnie w robótce kamuflują i o to właśnie chodzi w rzędach skróconych, żeby te oczka kamuflowały się w jakiś sposób, żeby nie było ich widać, żeby nie było dziury. Czyli teraz po prostu przerobiliśmy wszystkie oczka podwójne niemieckie, które są na prawej stronie. A teraz mamy tutaj kilka oczek jeszcze, które robiliśmy tutaj na lewej stronie, więc po prostu robimy na lewej stronie, odwracamy robótkę i po prostu przerabiamy wszystkie oczka, tak jak schodzą z drutów, mamy lewe oczka i dojeżdżamy do tych podwójnych niemieckich oczek. Dojeżdżamy tutaj do tego podwójnego oczka i ponieważ jesteśmy na lewej stronie robótki, to po prostu to podwójne oczko, te dwa oczka przerabiamy razem na lewo. I ono ładnie będzie wyglądać na prawej stronie. I następne oczko też. I to drugie oczko też. Czasami jest trudno wejść, bo to oczko nam nie wyszło, ale nie szkodzi. Po prostu przerabiamy tak, jak możemy. Jesteśmy na końcu rzędu i teraz Wam pokażę. Zobaczcie, że nawet to oczko, które było tutaj przerobione, które nie było takie ładne, ono się tutaj ładnie wkomponowało. Tak. Tu mamy następne oczko i potem tutaj mamy te oczka dalej.
Tu mamy oczko, niektórych nawet nie za bardzo widać. Po prostu jak przerobimy jeszcze następny rząd, to one ładnie się ułożą. No a w blokowaniu robótki to one już się tak wyrównają, że po prostu nie będzie ich praktycznie widać. Także tak to wygląda. Dziękuję bardzo.